Hejka, tutaj Ami z Zającami. Y, takim mówię głosem, bo przed sekundą mm, nagrywałam y, właśnie w ten filmik, y, ale okazało się, że tak naprawdę mi to nie nagrywało, więc jestem troszeczkę zawiedziona. Y, więc dzisiaj zagramy sobie w taką grę, zresztą sami zobaczycie. Ja wchodzę w jedynkę, mimo że mam dwadzieścia dwie gwiazdki. Kurczę, mam nadzieję, że... Dobra, szybko, szybko muszę zdążyć. Biegnę, biegnę, biegnę. Ktoś tu sam został. Okej. Lecimy dalej. Aha, i jeżeli chcielibyście ze mną zagrać w Robloxa, to musicie mi napisać w komentarzu swoje niki. Yy, I ja wtedy pow- napiszę wam, y, o której godzinie będę grała yy, i wtedy możemy sobie razem pograć. Jezus, no. Okej, w ostatnim momencie. Jeden. Dawaj, dawaj. O Jezus. Przewróciła mi się butelka. Sorki. Y, gramy dalej.
Aha, super. Teraz to już nie będzie za kolorowo. Kurczę, byłam! Ja cię... O nie! O nie, o nie, o nie. Teraz to już mi nie pomogą. O kurczę, Fedek. Co jest, widzowie? O nie. Jedyne, co mogę zrobić, to tamtemu chłopakowi pomóc. Nie wiem w sumie, czy to jest chłopak, czy dziewczyna. Jeju, no. Czekajcie. Okej, nowa paczka. Lecimy. Dawajcie, dawajcie. Dawaj, dawaj w zielonym tym kasku. O, jest! Dobra. Okej, słuchajcie, jesteśmy coraz bliżej. No halo! Przecież w to wchodzę. Dobra. Gdzie oni teraz pójdą? <gasps> Dobra, ten, on chce pójść do piętnastki. Dawaj, wchodź, wchodź. Razem będzie raźniej. Chodź. Chodź, chodź. <gasps> Wow.
Okej. Teraz chyba sobie sama nie poradzę. Sama jestem? Sama. No to klops. Nie jestem sama. Ej! O kurde. Dawajcie, dawajcie. Ale weźcie mi tu naciśnijcie. Ja wam życie uratowałam, a wy co? Halo, no tam jest. A nie, tam jest, dobra. No naciśnij to, chłopie. O, jest, dobra. Naciśnij to. Jezu, co się stało? Zaklinowałam się, o matko. Co jest? O, dobra. Naciśnij. Naciśnij to. Co? Znowu się zablokowałam. Patrzcie. No i znowu. I ten ziomal też. No naciskaj. Umiesz naciskać czy nie, chłopie? Jezus. Wow. Dalej, dalej, dalej.
Zniknął.
Okej, to
No i dawaj, dawaj, skacz. Dobra. Git malincia. Ja cię kręcę, prawie bym spadła. No chłopie. Okej. Gdzie on jest? Jak wyszedł z gry, to to będzie dla mnie miazga. Dobra, idę im to włączyć. Szybko do nich biegnę, biegnę, biegnę.
Masz jakiś super glue albo coś takiego?
Dobra, biegnę, biegnę.
A to, co kleisz tym pistoletem? No.
Co? No nie, no nie, no nie, no nie, no.
Mhm.
Kurde, dawajcie. Jeszcze włącz. O, jest, jest, jest. Okej.
Mhm.
No nie, no nie, no nie. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Kurczę, Felek. Dawaj. Okej. I teraz co? Nie gadaj, że mamy po tym przejść. Jak spadnę, to kończy się ten film, widzowie. Serio, jak spadnę, to skończy się ten film. Skupienie.
Idź. Ja! Nie, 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 nie. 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 To by było na tyle, widzowie. Subujcie, ła- lajkujcie, piszcie komentarze. No to, no to co? Ja będę dzisiaj, na dzisiaj kończyć. Pa, pa!